Cześć, jest czwartego sierpnia, marzenia się spełniają. Dzisiaj dotarliśmy na Równik, więc jesteśmy super zadowoleni. Eee, tutaj dokładnie przebiega Równik w tym miejscu, o, po tej linii. Niestety ostatnio udostępniałem bardzo mało filmów, ponieważ z internetem jest bardzo, bardzo krucho. Jeden film yy, wgrywa się na przykład dwa dni, więc bardzo, bardzo wolno to idzie, ale stara, jak tylko mam możliwość, staram się nadrabiać. Możliwe, że teraz wrzucę kilka jeszcze filmów, e, jak będę miał możliwość. Nic się nie zmarnuje, będę nadrabiał. Teraz wrzucam właśnie dziennik, żeby po- powiedzieć co, jak, gdzie jesteśmy. Ostatnio jeszcze jedna miła rzecz się wydarzyła, ponieważ e, przebiliśmy, już mamy ponad tysiąc subskrypcji. Dokładnie już mamy teraz około tysiąc dwieście pięćdziesiąt. A co do tego jeszcze, gdzie będziemy teraz dalej się przemieszczać, jesteśmy teraz koło Bukittinggi, tutaj jest miejscowość Bonjol. Prawdopodobnie będziemy jeszcze wracać do Padang i będziemy kierować się na południe. Możliwe, że zaliczymy e, Palembang. I na dole, już nie pamiętam jak się tam nazywa taka miejscowość, na samym dole jest tam kilka ciekawych rzeczy do zobaczenia i niedługo, może w ciągu miesiąca, dotrzemy na Jawę. Do zobaczenia, pozdrowienia z Równika.